Witam Cię bardzo serdecznie. Wykonamy teraz czytanie, czytanie kart na miesiąc kwiecień dla osób spod znaku byka. Użyjemy kart wyroczni z przesłaniami, jak również kart tarota. Ponieważ nadchodzą święta, życzę Ci spokojnych, pełnych refleksji, świąt wielkanocnych spędzonych w gronie najbliższych, w bliskości z naturą, z przyrodą. Teraz już przejdziemy do czytania. I tutaj od razu chcę przeprosić, ponieważ mam kamerę tą górną przyczepioną do stołu i tutaj widzę, że będzie się bardzo, będą drgania, więc postaram się nie dotykać stołu za bardzo. I zaczynamy. Pierwsza karta z przesłaniem dla osób spod znaku byka. Osoby spod znaku byka. Jest to karta wdzięczność, aby właśnie, tak właśnie jakby, tak jakby przypomnienie, abyśmy byli wdzięczni, abyśmy czuli tą wdzięczność w życiu, za, doświadczali tej wdzięczności, dostrzegali te różne małe rzeczy, za które możemy dziękować, cieszyć się nimi. Prawda? To są takie te małe cuda, które nas otaczają, które do, otrzymujemy. I to właśnie to te małe rzeczy, które y, stworzone są tak jakby dla nas, mają nam przypominać o boskości, o Duchu Świętym, o naszej duszy, która nas tak jakby prowadzi przez życie. I właśnie dostrzeganie tych małych rzeczy, pięknych rzeczy, małych cudów natury, prawda, przyrody, czy w ogóle takich małych takich ym, rzeczy, które doświadczamy każdego dnia, a nie, nie jesteśmy za to wdzięczni. I to do, właśnie tak jakby yy, dostrzeganie i bycie wdzięcznym yy, nie powinno nas opuszczać. Powinniśmy to jakby doświadczać każdego dnia. To, to tak jakby nam, nas też przybliża, daje nam tą bliskość, kontakt z naszą duszą, z Duchem Świętym. I przypomina nam to właśnie, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy prowadzeni, że mamy tu ochronę, bezpieczeństwo. Tak na tej karcie, tak jakby, jakby jest babcia i wnuczka. Że powinniśmy pamiętać, że mamy nie tylko swojego anioła stróża, nie tylko właśnie naszych bliskich zmarłych, którzy czuwają nad nami, ale również archanioły. Są tu, mamy ogromną, um, ogromne wsparcie każdego dnia.
I mamy, możemy mieć kontakt, możemy dostrzegać ten kontakt, te różne wiadomości, sygnały, które dostajemy, które pomagają nam iść przez życie. Są te subtelne, prawda? Subtelne różne energie, które, yy, które tylko w taki sposób możemy dostawać. Poprzez różne właśnie synchronizacje, czy, czy liczby, czy te piórko, prawda, przysłowiowe. Że jest to znak od naszej babci na przykład. I będąc wyczulonym właśnie na takie rzeczy i wdzięcznym za tą całą ochronę, całą piękno i, i dobro, które, które nas otacza, to będzie naszym błogosławieństwem. Dobrze, i przejdźmy dalej. Wyciągnijmy jeszcze trzy karty z, z przesłaniem z takiej innej talii. Osoby spod znaku byka. Pierwsza karta może oznaczać właśnie jakąś niespodziankę, yy, albo też wymianę jakichś, yy, wymianę jakichś yy, dóbr czy informacji, których bardzo pozytywnych, dobrych. Kolejna karta yy, wskazuje na to, że to jest taka karta, która mówi o tym, że nie wszystko jest czasami takie jasne, że nie, często nie, dostrzega, nie dostrzegamy różnych rzeczy. Że tak jakby widzimy to, co dzieje na scenie, ale nie, nie widzimy tego, co jest za kulisami, prawda? Ta karta również oznacza czasami to, że my y, za bardzo mm, też skupiamy się na, że widzimy coś i na przykład jeśli chodzi o, na, o naukę, o, o rozwój, że widzimy różne kursy, prawda? I ciągle sięgamy po coś nowego. Ten kurs, ten kurs, to, to jakieś tu kupujemy coś, yy, prawda, jakieś nowe, yy, czy jakieś, coś na jakiś nowy program, czy cokolwiek. I my tak jakby yy, rozpraszamy się na te różne rzeczy, ale nie... Yy, i ciągle jakby czujemy, że, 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 że nie osiągnęliśmy jeszcze tej pełni, prawda? Jest ta karta, która mówi o tym, że nie, nie wszystko jest takie czasami, jak nam się wydaje. Jeszcze jedna karta. Jest to karta, która wskazuje, abyśmy zastanowili się nad intencjami swoimi, nad motywami. Być może to jest to czas, kiedy masz wiele pytań, jest coś, coś, co trzeba wyjaśnić, czegoś nie rozumiesz.
Jest to karta, która jakby wskazuje na to, aby się zastanowić nad jakimś motywem, nad jakąś intencją. Czego się dzieje w, w twoim życiu teraz. Wyjaśnimy to bardziej kartami tarota. Trzy karty na wskazanie energii, najsilniejszej energii. Dla osób spod znaku byka. Pierwsza karta jest to król pucharów, królowa mieczy i dziesiątka, yy, dziesiątka mieczy. No ciekawe, bo dzisiaj już miałam te karty w rozkładzie. Te karty wskazywałyby na, na właśnie, czy może jest coś w twoim życiu, co nie do końca właśnie jest już jakby czujesz, że się sprawdza, że jest, mm, czujesz, że to nie jest dobre dla twojego zdrowia, czujesz, że, że musisz właśnie wyznaczyć jakby jakieś granice, że to jest jakby też kierujesz się teraz tą logiką, tym y, intelektem, ponieważ zaczynasz odczuwać, że coś jest, co musisz zmienić. Że tak jakby to jest potrzebne, jest ci jakiś stan właśnie uleczenia coś twoim, swojego, czegoś w twoim życiu. Że musi ta dziesiątka nastąpić jakaś zmiana. I zaraz wyjaśnimy to bardziej, z czym to jest to związane. Najpierw wyjaśnimy króla pucharów. Być może właśnie chodzi tutaj o jakąś wymianę. Być może chodzi o... Hmm, zobaczymy. Trzy karty potrzebujemy. Pierwsza karta jest to paź buław, królowa buław, ogień, a więc tutaj jest dużo energii ognia, pasji, może namiętności, może to dotyczyć się właśnie związku, partnerstwa, jakiejś drugiej osoby. Karta, która spadła, jest to karta, jest to szóstka monet, równowagi.
Więc tutaj myślę, że chodzi być może o jakąś sytuację w twoim życiu, właśnie wymianę. To, co właśnie tutaj to była pierwsza karta. Wymiana dóbr, wymiana informacji, wymiana uczuć może oznaczać to, że być może w twoim życiu pojawiła się jakaś osoba, która, yy, którą rozpoznajesz jako właśnie kogoś troskliwego, kogoś, kto chce ci zaoferować jakąś pomoc, wsparcie. Jest też osobą, która wydaje się być taka właśnie odpowiednia, że tak jakby czujesz, że ta osoba jest tak samo, jakby to jest taka neutralna, że ma dużo też do zaoferowania, tak samo jak i ty, że być może są wspólne zainteresowania, być może podobny sposób bycia, sposób widzenia świata, prawda? Jest takie dużo wspólnych rzeczy i taka właśnie równowaga w tym dawaniu, otrzymywaniu. I jest tutaj też energia tego ognia. Ten paź to jest y, osoba, która właśnie ma taką, to jest trochę karta takiego właśnie pasji, takiej zauroczenia. Może chodzić właśnie o pasję do konkretnej osoby, która jest taka właśnie, ma wiele rzeczy, żeby się dzielić, jakąś wiele wiedzy, ma jakieś takie podejście do życia, które powoduje, że um, przyciąga innych ludzi. Może to oznaczać jakąś osobę w twoim życiu, która wydaje się być bardzo um, takim dobrym partnerem. Czy w życiu, czy w y, jakimś konkretnym przedsięwzięciu. Więc y, ta energia jest bardzo pozytywna. Może właśnie wskazywać na konkretną osobę, z którą podzielasz nie tylko zainteresowania, ale właśnie też y, jest jakaś taka forma też przyciągania, ponieważ jest tutaj ten żywioł ognia. Kolejna karta, y, Królowa Mieczy. Bo tutaj ta Królowa Mieczy jest przy karcie, że nie wszystko, co się świeci, jest złotem, prawda?
Że tak jakby ty też tutaj kierujesz się tym rozumem, rozsądkiem i intuicją również. Jest ciekawe, bo z arcykapłanka wyszła. Kolejna karta, y, as mieczy i czwórka buław. No to jest dosyć ciekawe połączenie, ponieważ ty jakby te doświadczenia twoje z przeszłości każą ci uważać, być ostrożnym, zwracać uwagę na swoje inwestycje, swoje decyzje, mieć pewną granicę, prawda? Mieć tą pokorę, ale jednocześnie wiedzieć, kiedy powiedzieć nie, kiedy być asertywnym. I to jakby właśnie ta twoja postawa i czy takie to jest ta królowa mieczy, jest to raczej myślenie, kierowanie się rozsądkiem i intelektem, jakby masz, jesteś osobą intelektualną, która też pięknie potrafi mówić, przemawiać, ale jednocześnie tutaj te trzy karty wskazywałyby na to, że jest też yy, wskazanie na intuicję, na ten głos wewnętrzny, prawda? Który nie mówi językiem słów, on nie wyraża się słowami, on to jest, to jest język odczuć. Ten właśnie takiego odczucia wewnętrznego i, i poczucia. Jakby mamy w sobie ten barometr taki, który pomaga nam w życiu bardzo, jeżeli potrafimy się nim posłużyć. I te, te dwie karty, as mieczy, jest to właśnie jakaś idea, być może, ale też y, wiedza, że po prostu ty wiesz, co jest prawdą, co jest, co jest, y, co tak jakby, co jest prawdą, masz jakąś właśnie wiedzę. I czwórka y, buław może oznaczać, jest to właśnie ogólnie y, harmonijne połączenie, świętowanie czegoś może oznaczać y, jakąś właśnie konkretną y, sytuację, która będzie świętowana w gronie najbliższych czy w gronie rodziny. I y, ta karta może oznaczać też związek, że może będziesz w tej konkretnej sytuacji, chodzi o związek, pokierujesz się tą intuicją, tym głosem wewnętrznym właśnie, tym odczuciem, tym impulsem.
Wyjaśnijmy jeszcze kartę tego, tej intencji i dziesiątki mieczy. Czyli tak jakby wyznaczenie sobie, ustalenie, jaki jest motyw twojego działania, jaki jest plan, jaka jest twoja intencja i zaczęcie czegoś od nowa. To jest tak jakby odrodzenie też. Dziesiątka jest to odrodzenie się. W tej karcie widzimy kolejne etapy bycia wielbłądem, później lwem i teraz jest no, młody Budda, tak jakby odradzasz się. Jakby od nowa chcesz być dzieckiem, właśnie cieszyć się życiem, doświadczać to, to życie w taki sposób yy, bardzo właśnie może nawet kierując się właśnie tymi, tą, tą yy, intuicją, że te dwie karty mogą oznaczać to, że właśnie często yy, kierując się tylko właśnie tymi zasadami moralnymi, jakimś tym rozumem, yy, nie jesteśmy w stanie wykryć, co jest tym prawdziwym złotem, a co tak naprawdę tylko się świeci, prawda? A co jest tą błyskotką. Dobrze, wyjaśnijmy jeszcze dziesiątkę, dziesiątkę mieczy. I tutaj wypadły karty trójka, yy, trójka pucharów, piątka monet. Więc tutaj jest, jest jakiś stres związany właśnie z, z, jakby z niezrozumieniem. Jeszcze jedna karta. Czyli to jest ten stan właśnie, kiedy mówisz sobie, że nie, musisz coś zmienić. Tutaj dużo kart wypadło, ale sprawdzimy. Jest właśnie karta odrodzenie przede wszystkim. Ten aha moment, kiedy uświadamiasz sobie coś, dlaczego, why, właśnie dlaczego. Dlaczego coś się wydarzyło wcześniej tak, a nie inaczej, jakie były motyw, jakie... Właśnie to jest ten taki czas zrozumienia i możliwości zaczęcia czegoś od nowa, nowego etapu. I ten etap tak jakby wiesz, że musi zakończyć, ponieważ były to doświadczenia cierpienia, smutku, odrzucenia, być może pozostawienia, niezrozumienia. I teraz i to było to, to napięcie, chcesz, chcesz, aby to ten stan, o właśnie, to naprawdę super wyszło. Tutaj jest ta karta, tutaj pokażę może w tej kamerze, właśnie tego napięcia, prawda, czyli doświadczenia tych emocji, właśnie cierpienia, smutku, niezrozumienia. I teraz to napięcie jest możliwość, żeby zamienić na nowy początek. Karta głupca. Podjęcia ryzyka w stronę y, czegoś nowego. Może nawet y, innego stanu bycia. Może chodzi o rozwój duchowy, który będzie z, z tobą teraz tak jakby przejdziesz jakiś etap. I to właśnie jakby to zrozumienie, dlaczego. Mam wrażenie, że masz możliwość właśnie zajrzenia w, ten, w, w tą ksią- w księgę Akashic Records. To da ci tą wiedzę właśnie. Uświadomienia sobie i odrodzenia. Aha, moment, karta odrodzenia. Zrozumienie. I możliwość, da, będzie ci dana okazja, tak jakby wręcz jakby taki wake up call. Wyzwanie do, do, do zmiany, do właśnie do podjęcia czegoś nowego, podjęcia ryzyka. I że ty, będzie ci dana jakaś informacja, może choć nawet, nawet konkretny telefon, który coś wyjaśni, coś da ci jakąś wiedzę. Info, i telefon, informację jakąś, że będziesz mieć wgląd do, do yy, zapisów Akaszy. Może się to wiązać właśnie z twoimi zdolnościami jakimiś, odkryciem właśnie tej, tej wrażliwości. Że jak odkryjesz ten, ten sposób ym, odczytywania tych znaków subtelnych. I to będzie ten mo- moment, kiedy sobie uświadomisz, dlaczego coś się działo w przeszłości, jakie to ma znaczenie właśnie na twoją przyszłość, na, roz-, na w ogóle na rozwój twojej duszy. Bo to wszystko, co było, ten właśnie strach, cierpienie, porzucenie, jakaś taka forma właśnie niezrozumienia, to już ma ten moment, kiedy musisz się odrodzić na nowo. Właśnie do, do tej formy tego z powrotem dziecka. I doświadczania wszystkiego na, na nowo. Poprzez kartę, tą kartę zerową. I właśnie ta karta y, to jest tak jakby wskazówka, aby czuć wdzięczność, mieć w sobie wiarę i, i czuć wdzięczność za wszystko, co nas otacza.
Bo tutaj, tu akurat mi się tak to też kojarzy z tym, z cudami, jakie robił Jezus, prawda? I on tak jakby tam był jeden z takich najbardziej znanych cudów, to jak on rozmnożył, tam było jakieś tam właśnie, było ileś tam tysięcy ludzi i y, trzy kromki, trzy bochenki chleba. I on tak jakby był, tam dokładnie nie wiem już tego, już nie pamiętam, ale w każdym razie on tak jakby miał ogromną wiarę i był wdzięczny za to, co ma, był, podziękował za to, co jest. I ta wdzięczność spowodowała to, to, ten cud, że wystarczyło jedzenia dla, dla wszystkich, dla tysięcy, prawda? Więc miejmy tą wdzięczność za wszystko w naszym życiu i wiarę. Że jesteśmy prowadzeni, że mamy ochronę nad sobą. I to da nam ten spokój i harmonię. I myślę, że ważne jest, aby, aby kierować się też tą właśnie tą intuicją, Duchem Świętym, naszą duszą, którą mamy w sobie. I powinniśmy się jej poddać. Poddać, wiedzieć, że, że poprowadzi nas yy, do naszego dobra. Bo to daje nam jedynie tą, tą, tą taką yy, lekkość, ten odpoczynek, tą harmonię. Zabierze tą właśnie presję, niepokój. Myślę, że na tym zakończymy dzisiejsze czytanie. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za obejrzenie i do zobaczenia.